Siemanko, z tej strony Kuba.
Siemano.
Dzisiaj będziemy balony, balony! Dzisiaj będą balony.
To są balony!
Dzisiaj będą balony. Zobaczcie, jak Albert wygląda.
Cały ochlapany.
Bo Paweł jest
Okej, a więc zanim przejdziemy do tego odcinka, zostawcie łapki w górę, dwadzieścia łapek w górę i kolejny odcinek. I ja...
O balonach!
No. A u Kuby też tak. U niego piętnaście, żeby wiesz, bo u ciebie będzie taki lekko źle. A więc...
Nie wiem, o co chodzi. Nie no, ja mam więcej subskrypcji, także po prostu czterdzieści, okej? Dobra.
Okej.
<laughs> Dobra, jeździmy!
Okay. Patrzcie na to, jest, jadę na gracie. Chyba się złamie.
Nagra.
A więc za to zostawiajcie łapki w górę.
Dobra, ja to zrobię.
Nie, ja.
Ja.
Moja mama mi to napompowa. No nie!
No co? Co?
Ten balon przeżył!
Przeżył! Przeżył!
Ej, nie!
Ej, nie, tego przejechałeś i przeżył. Teraz moja kolej.
No. Nie, nie, ja go niszczę. Ty na swój kanał to robisz.
Teraz moja.
Okej, a więc będzie druga próba. Na tym gracie się nie da ustawić ogólnie.
Ojej.
Ja mam lepszy balon. Muszę pewnie za...
Prawie mi spadło, słuchajcie.
Co? Jest!
Udało się! Ło, zobaczcie na to.
Kuba! Bierzemy pistolety!
Zobaczcie tutaj! Zobaczcie! Zobaczcie, tutaj coś leci!
Nie rób!
Ej, tutaj no leci papieros! Tutaj no leci papieros!
A, Kuba! Bierzemy pistolet! No i za to nie wiem jak wyszło, ale tylnym kołem zmont- może będzie lepiej na tym zmontowaniu. A więc... Okej, więc tylko tyle można napisać. Pokaż kamerę, Kuba.
Dobra, to jeśli wam się podoba.
Ej, Albert. Albert, pokaż kamerę.
X D!
Ej, kończy mi się woda, Kuba. No dobra. Ej, pokaż na mnie kamera.
Dobra, X D macie tutaj. I zobaczcie, X D.
X D, X D.
Kuba! Jest! Udało się!
Udało się!
Uh, tylko tyle!
I teraz na was! Juhu! Jej, baby! Juhu! Udało się!
Okej, a więc myślę, że wam się materiał podoba. Kuba, podoba ci się? Tak! No to super! Poczekajcie!
O shit!
Ale zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję i my się z wami żegnamy. Nara, Albert, wyłączaj!